Miałam chore oczy, a teraz widzę wyraźnie. Chore oczy od dzieciństwa wczesnego. Siedziałam tutaj, wszystko mi się rozmazywało, a teraz widzę piękne kolory i ostre. Amen.
Stan zdrowia kolana się natychmiast poprawił. Coś przeskoczyło w kolanie i kolano jest zdrowe.
Nauczyłam się również modlić językami.
Przyjechałem tutaj, zabolałem karkiem, już mnie kark nie boli. Chwała Panu.
Właściwie już mam umówione wizyty u lekarza, żeby ustalić termin operacji. Nie czuję bólu. Myślę, że to wszystko podwołuję.
Duchu Święty, rozpalaj nas gorliwością o chwałę Pana. Duchu Święty, nie pozwól nam stać, kiedy się zbliża chwały Król.
Świadectwo ma potężną moc. Jak mówimy świadectwo, to ono przychodzi z mocą, dlatego że w Apokalipsie jest napisane, że zwyciężamy dzięki krwi baranka i słowie naszego świadectwa.
Uzdrowienie mojego kolana, bo przyszłam dzisiaj z takim strasznym bólem kolana, myślałam, że nie wytrzymam. Amen.
Nigdy nie myślałam, że Pan Bóg może tak kochać i w ogóle tak po ludzku może przemówić. Chwała Panu.
Od dłuższego czasu towarzyszyło mi takie wielkie lenistwo i poczucie niemocy, które zostało przełamane.
Dziękuję też Bogu, że mogłam dzisiaj przebaczyć wszelkie oskarżenia.
Mam zdrowego paluszka.
Brawo. God healed her finger.
Może ja coś powiem. Wczoraj sobie przyczasnęła Wiktoria paluszka i z wielką wiarą podeszła do Michała i Michał się pomodlił nad paluszkiem i paluszek był zdrowy.
Kiedyś to nie lubiłam kolorować, jak już tutaj zaczęłam się modlić, to bardzo polubiłam kolorować.
Gorliwością o chwałę Pana. Duchu Święty, nie pozwól nam stać, kiedy się zbliża chwały Król. Rozpal nas ogniem swym, rozpal nas ogniem swym, rozpal nas.
Nawet nam do głowy nie przyszło, jak wielkie plany Bóg dla nas przygotował, tak jest? Dzięki Ci, Jezu.
Ogniem swym, rozpal nas ogniem swym, rozpal nas ogniem swym, kiedy się zbliża chwały Król. Duchu Święty, rozpalaj nas gorliwością o chwałę Pana.